Coś się zaczęło i się nie skończyło. Ktoś otworzył księgę, coś z tego wyrosło i znów wraca do tego początku. Jakby ktoś wracał do początku świata, w którym można zatańczyć. Zatańczyć lekko, tak jakby się było cieniutką baletnicą. Do tych początków, które są początkami i trwają czas jakiś, a potem się zmieniają. Żadna baletnica nie tańczy całe swoje życie. I ktoś otwiera księgę i znów ogląda te początki. Zagląda i spogląda. I coś jakby ponownie wyrasta i ożywa. Może zacznę raz jeszcze. Tak można pomyśleć i tak można zrobić.